Złoto. Troszeczkę się poznęcam nad złotem, ale nie dlatego, żebym był jakimś przeciwnikiem złota, bo nawet sam go trochę mam. Zobaczcie na takim prostym przykładzie. 1920 rok i 2020 to jest 100 lat. 395 dolarów kosztował Ford, to było w uncjach po 20, które kosztowały 20 dolarów, to było 19 uncji. No i teraz minęło 100 lat, jedna uncja kosztuje 1700, znaczy tak, po 100 latach, teraz już kosztuje więcej, ale tutaj jest po 100 latach, nie? 1700, więc to jest 19 uncji. No to przez 100 lat złoto tak zyskało niesamowicie na wartości, że można było za nie kupić samochód, a teraz to można już za nie kupić też samochód. Ja sobie tak wyobrażam taką sytuację. Wiesz, mój pradziad założył taką firmę, zatrudniał dwie osoby. I potem jego syn to odziedziczył, rozwijał tą firmę. Potem jego syn odziedziczył. I teraz ja odziedziczyłem tą firmę po 100 latach wspaniałego rozwoju. No i jak to teraz wygląda? Jesteście korporacją międzynarodową? Nie, no też zatrudniamy dwie osoby. No raczej nie uznalibyśmy tego za wspaniałą historię rozwoju firmy, tylko powiedzieliśmy, no stary ludzie, no co wy robiliście <laughs> przez te 100 lat, ludzie? A tymczasem złoto, ludzie mówią, że to jest świetna inwestycja, że to po prostu tak rośnie, czyli te wszystkie wzrosty, co jest dosyć przerażające, bo te wzrosty są i są bardzo duże, nie? Wynikają tylko i wyłącznie właściwie z dodruku i ze straty wartości naszych pieniędzy, a nie ze wzrostu wartości.